Gratulacje dla Trefla. Myślę, że mecz był na wyższym poziomie niż dwa dni temu, że dwie drużyny zagrały naprawdę dobre zawody. Niestety dla nas po prostu w końcówce mieliśmy brak zawodników. Przez to popełniliśmy parę strat, które nie powinniśmy popełnić i przegraliśmy mecz.
Dziękuję bardzo. I teraz o kilka słów poproszę Dereka Timmermana.
Derek, please, a few words after the game.
Uh, first of all, I'd like to say I'm proud of my team. You know, we, we, we came, we fought hard tonight. Uh, we gave it all. We gave it all, and we had them right there at the end. And I think Šarūnas made a big three right in front of our bench that kind of broke our back a little bit.
Uh, chcę powiedzieć, że jestem dumny z mojej drużyny, z tego, jak walczyliśmy. Naprawdę zagraliśmy dzisiaj dobrze i w końcówce mieliśmy szansę nawet, żeby wygrać, ale Šarūnas zagrał świetnie, trafił bardzo ważne rzuty i to nas załamało. Thank you.
Dziękujemy. Czy są pytania?
Panie trenerze, e, ważny pana gracz Roderick Trice dzisiaj e, cztery na szesnaście z gry, osiem strat. Był kryty przez, dobrze przez Buterlewicziusa. Ma pan jakiś pomysł, jak przed kolejnym meczem ułatwić mu grę?
A, Trefl wie, co my gramy i trudno powiedzieć. Na pewno oni mają dużo więcej e, zawodników do gry w ataku niż my i nim łatwiej się skoncentrować na jednego gracza. I oni wiedzą i to grają. I teraz jest bardzo trudno cośkolwiek wymyślić.
A Mateusz Jarmakowicz, czemu dzisiaj nie, nie ma go w składzie? Nie było?
Jest poza drużyną. Takie decyzje podjęliśmy po ostatnim meczu.
Jest szansa, że wróci na trzeci mecz?
Nie.
Dziękuję.
No przede wszystkim chciałem powiedzieć, że to zwycięstwo dedykujemy trenerowi Maskoliunasowi, który znalazł się w dosyć trudnej sytuacji życiowej obecnie. Myślę, że łatwiej będzie mu się wracać do Sopotu, gdy prowadzi się dwa zero. Czekamy na niego. Sam mecz na pewno nie należał do najładniejszych dla oka, zdawaliśmy sobie sprawę, ale, ale, ale też zdawaliśmy sobie z tego sprawę przed meczem. Graliśmy z Czarnymi Słupsk, którzy znaleźli się w sytuacji, gdzie postawili na pewno wszystko, co mieli dzisiaj. Prowadzimy dwa zero, ale spodziewamy się bardzo ciężkiego przetarcia w, w hali w Słupsku. To bardzo gorący teren i, i wszyscy o tym doskonale, doskonale wiemy. W dzisiejszym meczu próbowaliśmy pchać dużo piłek pod, pod kosz, gdzie mieliśmy przewagę przede wszystkim w sytuacjach, gdzie Statsa nie było na boisku. Efektem tego było Zrzucenie trzech zawodników, ważnych zawodników w rotacji czarnych za pięć fauli, myślę, że miało to dosyć duże znaczenie dla końcowego wyniku tego meczu. Ze zwycięstwa jesteśmy bardzo zadowoleni, to, to się liczy w playoffach, no styl zapewne troszeczkę do, pozostawiał do życzenia, mieliśmy za dużo takich up and downs typowych, czyli, czyli graliśmy falami, prowadząc siedmioma, ośmioma punktami, oddawaliśmy dużo, dużo zbyt szybkich rzutów. W tym momencie zabrakło zimnej głowy, bo można było wcześniej zacząć kontrolować ten mecz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz kilka słów Simas Buterlevicius.
Game. So uh, we reached our main goal. You know, we won this game. We have some little bit difficult situation about this. Uh, everybody know that. Uh,
Wygraliśmy mecz, to jest najważniejsze, osiągnęliśmy nasz cel. Byliśmy w trudnej sytuacji przed meczem, jak wszyscy wiedzą.
yeah, I'm talking about this coach lost, you know, and this we know this yesterday, and we have to a little bit concentrate more, you know, stay together and uh, reach the goal to be two zero. And we did this, and this is our main goal. You know, we don't. Uh, we don't watch now, now some you know special statistic or who score more or who play more. You know, we reached our goal. It's two zero. It's playoff. It's important to win.
Jak wiadomo, mm, trenera dosięgła dość poważna strata. Dowiedzieliśmy się o tym wczoraj i musieliśmy tym bardziej się skoncentrować, pozostać razem, trzymać się i walczyć po to, żeby osiągnąć nasz cel. I mamy ten cel, prowadzimy dwa zero. Nie patrzymy teraz, kto ile grał, kto ile punktów zdobył, to są play-offy. Chcemy wygrać następny mecz i to tyle.
Uh, today we play a little bit better defense about Stutz, who scored last game like twenty-nine points. But uh, today we let uh, to play better other players, and how we see like it's five players score more ten points. You know, it's uh, for us was diffi- more difficult to play. You know, but anyway, we reached our uh, goal, victory, and this is just nothing else to talk about after the one game, you know.
Dzisiaj, jak widać w statystykach, lepiej broniliśmy przeciwko Stutzowi, który dwa dni temu rzucił dwadzieścia dziewięć punktów, natomiast słabiej to wyglądało przy innych graczach, przez to pięciu zawodników czarnych zdobywało ponad dziesięć punktów, to dla nas trudniejsza była sytuacja do grania, natomiast tak jak mówiłem, mamy dwa zero, osiągnęliśmy nasz cel, trudno cokolwiek więcej mówić teraz.